Dzień dobry. A dzisiaj ogrzewanie podłogowe w systemie TECEflex. Omówimy sobie kilka rzeczy. Na koniec może powiemy, ile to kosztuje. No to zaczynamy. Jesteśmy w parterowym domku. W sumie około 190 metrów po podłodze. To jest pomieszczenie techniczne. To był nasz projekt od TECE. Troszkę go zmodyfikowaliśmy, mianowicie dodaliśmy więcej obwodów, żeby skrócić pętlę. Tutaj źródłem ciepła będzie pompaciepła Panasonic seria K, wpięta na ostro, bez żadnych buforów i po prostu chcieliśmy jej zrobić dobre płuca. Chodziło nam o przepływy. Krótkie pętle, tutaj większość pętli ma po 60 metrów, kilka jest po 80. Zasilania są poprowadzone flexem 32, po prostu będzie to hulać, ona się nie będzie męczyć. Będziemy szli dalej chyba. Nie będę Wam pokazywał ciągle rozdzielacza. Jesteśmy w kotłowni. Znaczy kotłowni, <laughs> pomieszczenie techniczne, sorki. Przechodzimy do garażu. Tu mamy dwie pętelki. Rozstaw co 20. Wiatrołapik. Gęsto mieszanie 10-15. Tutaj mamy wyjście. Przechodzimy do salonu. Tu jest 5 pętli. Też rozstaw mieszany. Przy ścianach zewnętrznych jest zagęszczenie co 10. Reszta co 15. Pokażę Wam, jak to wygląda. Kuchnia. Salony wyglądają najładniej zawsze. To jest tak <laughs> taki trik, że głównie je się pokazuje, bo tu jest prosto. Najciężej jest w łazienkach i innych małych pomieszczeniach. Tutaj kończymy ten rozdzielacz. Przechodzimy do strefy nocnej. To jest korytarz. Pierwsza łazieneczka. Gęsto. Tutaj ma być gęsto. Pokoik. Dwie pętle. Według projektu była jedna, ale tak jak mówię, woleliśmy je poskracać. To zawsze potem plusuje. Kolejny tu jest gabinet. Gabinet od ściany północnej. Zagęszczenie co 10, do połowy pętli tu co 15. To jak według, zgodnie z projektem. Pokój. Kolejny.
Tutaj mamy pralnię. Drugi rozdzielacz. To nie jest manometr do próby, żebyście nie myśleli. To jest po prostu manometr, który zostaje na czas wylewek. A tak naprawdę to do czasu, aż tutaj wrócimy, czyli zakładać pompę ciepła. On ma po prostu potwierdzić, że nic nie zostało przebite podczas wylewania. Tutaj akurat będzie anhydryt. Dobra, chodźmy. Sypialnia główna. Tu mamy dwie pętelki. Garderoba i ostatnia łazienka. Do łazieneczek będą jeszcze grzejniki elektryczne. Inwestycje możecie kojarzyć, bo byliśmy tutaj niedawno robić rekuperację. Dokładnie. Nie spodziewaliśmy się, że tak wcześnie wrócimy, bo styropian zajmuje trochę czasu, ale okazało się, że inwestorzy znaleźli sobie naprawdę fajną ekipę od wylewek, od anhydrytu, która położyła ten styropian w jeden dzień. I to nie tak, że jest jakiś dramat, tylko zrobili to bardzo porządnie, także naprawdę godni polecenia. Cenowo też bardzo <laughs> okazyjnie. Dobra, będziemy kończyć. Odnośnie kosztów miało być, tak? Słuchajcie, taka, tu jest około 190 metrów, 186. Taka instalacja w systemie TECE SLQ z nierdzewnymi rozdzielaczami, z podejściami do nich na porządnych średnicach. Wychodzi jakieś 20 tysięcy brutto. Może mniej, może więcej. O takie okolice. Jeszcze, nie wiem jak będzie potem. Oglądacie ten filmik, który jest nagrany na początku 2024 roku. Trzymajcie się, cześć!